Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie budżetowo i będzie produkt do czyszczenia felg W pięć prosto z niemieckiego, polskiego Lidla. Także bardzo serdecznie Was zapraszam do praktycznej części tego odcinka.
Yeah, we are in the place to be. Yeah, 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 yeah.
Słuchajcie, powiem Wam tak. siedemset pięćdziesiąt mililitrów, cena sześć złotych bez jednego grosza. Myślę, że tutaj produkt będzie bardzo fajną, budżetową opcją. A dlaczego już Wam mówię? Z racji ceny, z racji ilości, bardzo fajny zapach. Nie jest to środek kwasowy, tutaj akurat producent nie podaje, jaki on ma P H, ale jeżeli nie jest kwasowy, to zostaje nam albo neutral, albo zasada. Piszą, że jest on delikatny, czy ja bym tutaj obstawiał, że jest on neutralem. Jeżeli chodzi o pracę na tym produkcie przy wykorzystaniu dużego ciśnienia wody, radzi sobie na poziomie dobrym, z małym minusem, dlatego że delikatnie coś tam jeszcze brudnego zostało. Jeżeli chodzi o pracę na wężu ogrodowym, tutaj już niestety musicie użyć pędzelka, jednak producent zaznacza ten fakt na opakowaniu w instrukcji, także nie ma tutaj żadnych niespodzianek, po prostu większe zabrudzenia trzeba ruszyć i tyle. Ma bardzo fajny cytrusowy zapach, może to jest jakaś pomarańcza, także nie dusi, fajnie się na nim pracuje, możecie sobie go spieniać, przez co dłużej on będzie siedział na feldze. Na pewno nie będzie on produktem lepszym od Autofroga, ponieważ możecie sobie zobaczyć tutaj w rogu w karcie jest odcinek z tym też tanim polskim produktem, cleanerkiem do felg. Także sobie porównajcie, zdecydujcie, który produkt wa- bardziej Wam przypasuje i ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zachęcam Was również do subskrybowania, klikania dzwoneczka, tak żebyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia w kolejnym odcinku.